Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W tym odcinku porozmawiamy o ukraińskim kinie w czasie wojny, ale na początku chciałbym podziękować wszystkim wspierającym mnie na Zrzutce, Patronite i w serwisie Buy Coffee, szczególnie Natalii, Justynie, Katarzynie oraz Maciejowi i Tomaszowi, którzy rozpoczęli bądź przedłużyli wsparcie na Patronite. Zachęcam wszystkich do zaglądania na media społecznościowe Po prostu Wschód na Facebooku i Instagramie oraz do śledzenia mojego prywatnego Twittera i słuchania Radia Wschód na Spotify z najlepszą muzyką zza naszej wschodniej granicy, obecnie głównie z Ukrainy. W najbliższym czasie planuję uruchomienie kanału na WhatsApp. Ta forma komunikacji też może być dla Państwa interesująca. A teraz przechodzimy już do głównego tematu podcastu, czyli do ukraińskiego kina.
Як відчуття?
Як на якомусь хіровому концерті. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад.
W Warszawie zakończył się już ósmy festiwal filmowy Ukraina. Niektóre z filmów są pokazywane obecnie online i w innych polskich miastach, a mimo trwającej wojny nadal odbywają się premiery nowych obrazów. Jak podkreśla aktorka Irma Witowska, są to te filmy, które były kręcone jeszcze przed rozpoczęciem przez Rosję inwazji na pełną skalę dwudziestego czwartego lutego zeszłego roku.
Під час вторгнення в саме виробництво з всі кошти закінчити ті поточні роботи, які треба було закінчити, а також, відповідно, зйомки були дуже мінімальними, якщо ми говоримо про художнє кіно.
Podczas inwazji produkcja polega na zakończeniu tych prac, które trzeba było skończyć. Zdjęcia były kręcone minimalnie. Dziś priorytetem są dokumenty, dlatego że one pokazują fakty, są świadectwa ludzi, zbiór materiałów.
На сьогодні пріоритетним є документальне кіно, тому що війна і документальне кіно – це в цьому питанні перша скрипка, тому що це фіксація фактів, це свідчення фонду.
Dlatego wielu filmowców skupiło się na kręceniu filmów dokumentalnych. Wielu z nich z kamerami jest na froncie, mają i broń, i kamery.
Ми робимо будь-які можливі е, тури і до військових з фільмами, і виставами, і до на прифронтові зони, і на і самі можливість отримувати ресурс, який купляємо певні речі для військових.
Walczą i filmują. Na przykład Ołeh Sencow, który był jeńcem Kremla, Serhij Michalczuk, który jest jednym z najlepszych ukraińskich operatorów, też jest na froncie. Mamy nadzieję, że wróci żywym i cały, dlatego że mamy straty wśród operatorów, reżyserów, aktorów.
У нас, в принципі, є така зараз і якось назвати вам Донецьку таксистом, або ти в Зе Се У, або ти для Зе Се У.
Na przykład aktor pochodzenia koreańskiego Pawło Lee zginął w obronie terytorialnej, gdy ratował dzieci pod Kijowem. Oddał swoją kamizelkę kuloodporną i sam zginął.
Інакшого ти невідомо для чого ти в цій країні.
Są ranni aktorzy, walczą nawet soliści baletu, choć wydawałoby się, że to taka delikatna sztuka.
Тому у нас суспільство переважно займається або воно військові, ну, це всі силові, це не тільки Збройні сили, це Національна гвардія, це Ес Бе У, це поліція, це рятівники, це, ну, всі, так, силові напрямки.
Są też aktorki na froncie, zwiad lotniczy, drony, taktyczna medycyna. Tam są ludzie kina. Aktorzy też grają w teatrach, występują przed wojskowymi i w strefach przyfrontowych. Kupujemy rzeczy dla żołnierzy, jak powiedział Iwan Lenio z zespołu Kozak System, albo jesteś w armii, albo pracujesz dla armii.
Це медицина, що ми яка пропускає військових і військовими, і мого колеги чи колежанки, яка в Україні не, чи вона не підтримує певний напрямок, певну бригаду, чи вони декілька відповідно, чи не роблять для дітей-переселенців, чи для ранених, чи для евакуації тварин, евакуації лісу.
W innym przypadku nie wiadomo, po co jesteś w tym kraju. Tak też działa społeczeństwo. Zresztą nie chodzi tylko o armię, ale też Straż Graniczną, policję, ratowników, w tym medycznych. Nie znam żadnego swojego kolegi czy koleżanki, którzy nie pomagają co najmniej jednej brygadzie czy przesiedleńcom, ewakuowanym zwierzętom. Każdy wybrał coś dla siebie.
Ну, всі щось обрали для себе і на цьому, цьому служать.
Zdaniem aktorki teraz jest jeszcze za wcześnie, aby kręcić filmy stricte o trwającej obecnie wojnie, Nawet jeśli pozwalają na to możliwości techniczne.
На те, щоб розповідати сьогодні художнім прийомом про війну, потрібна рефлексія. І це час.
Po to, żeby opowiadać artystycznie o wojnie, potrzebny jest czas na refleksję.
Режисери тільки прийняли цю війну. Потрібна відстань, про що і як він може говорити.
Reżyserzy dopiero zobaczyli tę wojnę, a potrzebny jest dystans. O czym, jak mówić?
Я, наприклад, є абсолютним противником говорити художнім фільмом про найстрашніші сторінки нашого
Ja jestem przeciwniczką mówienia obecnie w kinie artystycznym o najstraszniejszych rzeczach, które przechodzimy, czyli wtedy, gdy trwa ludobójstwo. Jakoś słabo widzę, że trwa Holokaust, a na sąsiedniej ulicy kręcą film o Holokauście.
є певна конструкція, розповідає інша країна.
Musi być dystans, refleksja, przemyślenie tego.
Коли ми акторів про тексти і програємо це, мені трошечки від цього страшно.
Jest wiele innych tematów, gdy ludzie tracą wszystko i zaczynają nowe życie.
Це зараз не про війну є дуже багато моментів розповісти про війну.
Jest dużo wojskowych historii na dramaty i komedie, ale kwestie tortur, zbrodni przeciwko ludzkości, tego co przechodzą dzieci i dorośli, powinny poczekać.
Навіть от ми з вами сидимо двоє, а вона навколо, і у нас може розвитися історія зі всіма нашими відчуттями, так міняємося, як воно нас змінює.
Będziemy wyzwalać kolejne terytoria i odkrywać to piekło. Dlatego dokumentalnemu kinu mówię tak. Trzeba pokazywać to światu.
Але для цього треба, а, талант,
Co do kina artystycznego, to i Spielberg, i Polański mieli swój czas, żeby opowiedzieć światu swoje historie.
коли ти не можеш про це не сказати, не тому, що це треба зняти, а тому, що ти не можеш про це.
Mogą mówić o tym świadkowie, ale gdy robią to aktorzy, to jest straszne.
Вони в стані, я називаю виключення, знаєте, вони в процесі, вони їздять, свідчення, вони записують документи туди, вони набирають, вони скажуть.
Reżyserzy teraz jeżdżą, nagrywają dokumenty, zbierają materiały i później się wypowiedzą. W dramacie, dla którego tłem jest wojna, wystąpił niedawno Achtem Seitablajew, aktor i reżyser między innymi filmu Cyborgi, który wszedł na ekrany w dwa tysiące siedemnastym roku i opowiadał o obronie donieckiego lotniska przez ukraińską armię w dwa tysiące czternastym roku. Po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku służył w obronie terytorialnej. Jego też zapytałem, czy to czas na filmy fabularne o wojnie.
Це все ж таки справа дуже індивідуальна. Мені в свій час е, теж казали, що не на часі знімати кіборгів.
To jest sprawa bardzo indywidualna. Mi też kiedyś mówili, że nie na czasie jest kręcić cyborgów, a okazało się, że nie.
Е, як виявилось, ні. Ми трошки навіть запізнилися, як на мене.
Nawet się spóźniliśmy. Tu bardziej trzeba patrzeć z punktu widzenia artystycznego, odpowiedzialności tych ludzi, którzy tworzą film.
Тут питання в тому, наскільки е, це зроблено е, з художньої точки зору, з точки зору чесності і відповідальності тих людей, які е, власне створюють е, ну, такі історії або такі розповідають.
To jest trudniejsze, gdy mowa jest o bardzo skomplikowanych historiach, z dużą dozą politycznych, nie do końca zrozumiałych decyzji, na które odpowiedź przyjdzie z czasem, ponieważ obecnie jest to związane z jakąś tajemnicą.
Е, Якщо мова йде, наприклад, да, про якісь дуже заплутані, е, з багатим відсотком е, політичних, незрозумілих, скажімо так, рішень, да, е, відповіді на які може дати тільки час, тому що це пов'язано, наприклад, да, з якоюсь там секретною таємною інформацією, да, і ми, не знаючи всіх е, мотивів, е, якої таємниці або рішення, е, або
My, nie znając wszystkich motywów, możemy opowiedzieć historię, która zrujnuje czyjeś życie, bądź też jest niezgodna z rzeczywistością, choć i tu można działać artystycznie. Ta historia o Buczy, w której ja jestem aktorem, mówi o jednej rodzinie, która podczas okupacji tego miasta trafiła do niewoli i przeżyła pewne trudne wydarzenia. Nie muszę czekać na jakąś decyzję czy ujawnienie tajemnicy, aby opowiedzieć historię odrodzenia stosunków w jednej rodzinie, do którego doszło, jakby to nie było tragiczne, dzięki temu, w cudzysłowie, że oni znaleźli się w niewoli.
розумію, відбувається на тлі е, да, цієї війни.
Rodzina odrodziła się tylko dzięki temu, że była ofiarą takiej sytuacji.
На жаль. І знову виникає, е, виникає питання, чи потрібно було е, чекати, да, от таких трагічних подій, і не всі залишаться живими, щоб зрозуміти і е, мати бажання відродити свою родину.
To nie jest historia o wojnie, a o rodzinie i ich stosunkach na tle wojny. I znów pojawia się pytanie, czy trzeba było czekać na tak tragiczne wydarzenia, bo nie każdy przeżyje, żeby odrodzić swoją rodzinę? Jeśli patrzymy na taką historię, to myślę, że nie jest za wcześnie.
І от якщо ми розглядаємо таку історію, то ну, я особисто вважаю, що ні, Не зарано.
Powstaje także pytanie, czy państwo ma obecnie pieniądze, aby wspierać kręcenie filmów. Całkiem niedawno doszło do skandalu, gdy okazało się, że państwowe finansowanie mają otrzymać telewizyjne seriale komediowe. Decyzję podjęto w dość nieprzejrzystych warunkach.
Принаймні, за попередні роки була побудована, ну, хоча б е, зрозуміла структура, да, оцього проходження е, і набуття грантів, е, коли там експерти спочатку читають сценарій, е, інша експертна група, да, виносить свої там е, судження і там оцінки, да, е, чи варто проєкту проходить, да, і нарешті там Рада при, е, при Державній агенції з підтримки кінематографії виносить своє рішення.
W poprzednich latach zbudowano zrozumiałą strukturę otrzymania grantów od państwa. Najpierw eksperci czytają scenariusz, później inni oceniają, czy warto realizować projekt. I potem Rada przy Państwowej Agencji do Spraw Kinematografii podejmuje decyzję. Czyli są trzy etapy. To jest otwarty konkurs, znasz tych, którzy oceniają i jeśli masz jakieś pytania, wiesz, do kogo się zwrócić.
Ну, принаймні є три етапи.
A jeśli decyzja jest podejmowana w kuluarach, to od razu wywołuje wiele pytań.
Да? І е, це відкритий конкурс, ти знаєш всіх людей, принаймні ти завжди можеш поставити питання і, ну, як мінімум, е, це зробити е, відкрито першими кроками, да, абсолютно непрозорими, ну, воно до того приводить, що суспільство обурюється і, і цілком справедливо обурюється.
Więc to jest oczywiście dobre, żeby teraz robić ukraińskie filmy, ale to nie może być robione w sposób nieprzejrzysty, bo to wywołuje całkiem sprawiedliwe oburzenie społeczeństwa. Irma Witowska zaznacza przy tym, że jeśli Ukraińcy nie będą otrzymywać własnego produktu filmowego dobrej jakości, wówczas zaczną go szukać gdzie indziej, w miejscu, które dobrze znają.
А в інших це означає, що перший ми і так ще зросійщені дуже довго, я думаю, поляки розуміють, про що я кажу, тому що дуже багато українців ще досі перебувають в зросійщеній формі спілкування, в наративах, і це, це є певна, я би сказала, критична помилка гуманітарної політики України, яка дуже боялася дражнити Росію, яка інформаційно мала удавку над Україною.
Gdzie indziej oznacza w Rosji, bo ludzie są dotąd bardzo zrusyfikowani. Nadal wielu Ukraińców mówi po rosyjsku i myśli tamtejszymi schematami. To wynik krytycznych błędów polityki w sferze humanitarnej, która bardzo bała się drażnić Rosji, która trzymała ręce na szyi Ukrainy w sferze informacyjnej. Stąd były problemy z ukraińskim językiem w niektórych regionach, wizją naszej historii, tożsamości.
Відповідно, нам дуже важко давалося і повернення української мови в певних регіонах, і історії, і змістів, і ідентичності.
Przez lata nadużywano też współpracy z rosyjskimi firmami produkcyjnymi. Produkt był przygotowywany na rynki rosyjski i ukraiński.
І дуже довго зловживання оцим спільним ринком, коли продакшени співпрацювали з російськими продакшенами, відповідно, продукт йшов на всі, на, на весь простір того і того, і багато людей перебувало в бульбашці такої, якщо не сказати штучної спільної ідентичності, вони там перебували.
Stąd wielu ludzi żyło w takiej bańce wspólnej tożsamości, więc to oni będą wypełniać powstałą próżnię w tradycyjny dla siebie sposób. Dlatego jestem za, aby były popularne produkty, ale tu jest kwestia ilości, balansu, żebyśmy nie tracili ważnych idei. Rozrywka też ma ważną rolę terapeutyczną. Ludzie trochę przez dwie godziny mogą pozbyć się stresu. Sama jeżdżę z filmami do wojskowych i widzę, jak oni się relaksują, oglądając komedię.
Відповідно, що вони будуть шукати всі дві години, може через нас навіюсь тими дітьми, ви навіть ті, цивільним, ті, хто в тилу, які б росли над собою, яких ми повертали назад, так, в притомність, в ідентичність.
Trudny film znów przynosi trudności. Takie filmy są potrzebne cywilnym, na tyłach, którzy muszą budować swoją tożsamość.
Тому і те, і те треба.
Ukraińska kinematografia wciąż pamięta okres przed dwa tysiące czternastym rokiem, gdy cały przemysł współpracował z Rosją. Tam były pieniądze.
Якщо ми говоримо про кіно, то з дев'яносто четвертого року кіно лягає. Тут просто його лягають.
Od dziewięćdziesiątego czwartego roku kino pada, to znaczy stwarzane są takie warunki, żeby ono padło.
Створюються умови, що воно не лягає, що воно лягає. Створюються умови.
Bankrutują sztucznie studia, ludzie, show biznes, muzycy mogą pracować tylko po rosyjsku i tam są warunki.
Банкрутують студії, банкрутують людям, як і шоу-бізнес, як і радіо, як і Червона рута, так само.
Ukraiński jest spychany na margines, albo jest tak pokazywany, żeby nie był atrakcyjny dla młodzieży.
Створюються Що воно російською, вони для, для цього вам роблять красиву мову, а українська
Gdy wyszedł serial Lesia plus Roma, tak jak Kasia i Tomek w Polsce, to był hit. Była świetna oglądalność, ogromne zainteresowanie językiem ukraińskim, nawet na wschodzie i południu.
або культивується в дуже поганому варіанті, щоб молодь не хотіла сама обирати цей варіант.
To był emocjonalny impuls, na który ludzie zareagowali. Tam był nowoczesny, miejski ukraiński, żywy, nie jak z protokołu, niepokręcony, niewymieszany z rosyjskim, niearchaiczny, nie ciepły ludowy, a modny.
Це була свідома робота. Коли у нас вийшов серіал Леся Рома, такий як Томик і Катя, ми порвали мережі.
To były lata dwa tysiące czwarty dwa tysiące ósmy.
Люди захотіли.
To był jedyny projekt, który ukazał się po ukraińsku w telewizji do dwa tysiące czternastego roku.
Підбудували антикварну Південь мені не, не дозволяв говорити стільки.
Potem już nic nie było. To był kultowy serial, pokochali go ludzie, ale później nam powiedziano wprost, że więcej tego nie będzie.
Була емоційний подразник, який люди з'їли. З'їли, це неправильно, на який люди відгукнулися.
Janukowycz obejmował władzę, te procesy zamarły, a polityka informacyjna była bardziej skierowana na wspólny z Rosją rynek.
Відгук... І це побачили ще на І нам прямим текстом сказали, наскільки він так це, а вже після Революції Гідності, то, звичайно, це було політичне рішення.
Niby to był niewinny serial, a został bronią, ale już po rewolucji godności była decyzja polityczna, żeby wesprzeć kino.
І коли кіно отримало сто відсотків ну, для дебюту, відкрили власних режисерів, і коли пішли кошти в кінематографію, і з кіно ми отримали і за і з п'яти перевозить нагороди на головніше за вісім років.
Pojawiły się pieniądze i dobre filmy, dobrej jakości. Po dwudziestu latach stagnacji w ciągu dziewięciu lat udało nam się to zrobić. Ukraińskie filmy są na wszystkich festiwalach, w tym najwyższej kategorii A. Uważam, że to ogromny sukces.
Я вважаю, що це, ну, це гігантський прорив.
Po zwycięskim zakończeniu wojny, miejmy nadzieję jak najszybszym, w ukraińskim kinie zapewne będziemy mieli do czynienia z pewną przerwą. Dobrze by było, aby nie była ona zbyt długa. Ja przypominam, że podcast Po prostu Wschód można wesprzeć na Zrzutce i Patronite. Zachęcam też do zajrzenia na profile na Facebooku i Instagramie oraz na mój prywatny na Twitterze, a także na Spotify, gdzie można posłuchać muzyki w Radiu Wschód. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.